Cześć, w tym filmie przejdziemy szybko, ale ze zrozumieniem przez instalację Ubuntu na VMC na Proxmoxie. Zapraszam. Zanim zaczniemy cokolwiek tutaj tworzyć na serwerze, upewniamy się, że mamy w jakimś tutaj dostępnym zasobie, u mnie to akurat jest local, ale to zależy od waszego środowiska, w zakładce ISO Images, że mamy instalkę. Jak widać, ja tutaj instalki Ubuntu nie mam, więc otwieram sobie nową kartę. Wchodzę na ubuntu.com. Pobieramy zawsze z oficjalnego źródła, jeśli jest taka możliwość. Rozwijam zakładkę Products. Tutaj mamy kilka opcji. Mnie będzie interesowała Ubuntu OS i Ubuntu Server. Macie tutaj jeszcze dostępne jakieś inne narzędzia. W tym momencie do instalacji najczęściej będziemy się decydować pewnie na desktop i na serwer. Ja wybieram serwer. Następnie klikam zielony przycisk Download Ubuntu Server. Jeżeli nic Was nie ciągnie w dół specjalnego do starszych wersji, bo niektóre oprogramowania nie są wspierane jeszcze na najnowszym Ubuntu, wtedy zrozumiałym jest, że na przykład 22 chcemy zainstalować na dziś. No i tutaj wtedy przechodzimy przez opcję analogicznie jak tutaj. No jak kliknę w tym miejscu na pobranie najnowszej, to wyskakuje mi taka strona, pojawia się pop-up z prośbą o zatwierdzenie pobierania. Ja tutaj klikam cancel, następnie klikam prawym na przycisk Download Now, kopiuję sobie link i wciskam download from URL, wklejam link, query URL. Jeżeli mamy tutaj ISO i mamy tutaj 2,60 GB około, jak na Ubuntu Server, to znaczy jest OK. I klikamy download. Tak wygląda poprawnie rozpoczęte i trwające pobieranie na zasób serwera. U mnie, jak widać, to chwilę potrwa, więc wracam po przerwie. No dobra, to skoro obraz dysku nam się pobrał, mamy task OK, zamykamy ten pop-up, ale widać, że tutaj w ISO Images dalej nie ma tego pliku. Wystarczy przejść na jakąś dowolną inną stronę i z powrotem na ISO Images i już jest. Teraz, żeby zainstalować tą nową VM-kę z Ubuntu, klikam sobie prawym na hosta, na którym chcę zainstalować. U mnie jest jeden, ale jak wy macie więcej w klastrze, to sobie zdecydujcie, na którym. Weźcie sobie pod uwagę na przykład ilość RAMu, która jest średnio używana, i wybierzcie ten, który ma najmniejsze obciążenie, tak żeby ono się równomiernie rozkładało. To taka tylko podpowiedź. I następnie z tej rozwijanej listy klikam Create VM. Nie miałem pomysłu, a nie chciałem też nazywać maszyny Ubuntu, nie chciałem, żeby miała taki hostname. Poprosiłem czata GPT. Podoba mi się nazwa Ubox, niech będzie.
Ubox. Po nadaniu nazwy klikam Next. W zakładce Use CD DVD Disk Image File wybieram pobrany przed chwilą obraz dysku. Tutaj te opcje się będą zgadzały, to jest OK, czyli Type Linux 6.2.6 kernel dla tej wersji Ubuntu 24.04 to będzie prawda, więc klikam Next. Opcje, które tu widzimy w zakładce System, są wstępnie dostosowane do tego, co wybraliśmy w zakładce wcześniej, więc ja tutaj nie wprowadzam żadnych dodatkowych zmian, powinno być dobrze. Klikam Next. W następnej zakładce tworzymy dysk twardy. No właśnie, jaki będzie potrzebny dysk? Możemy sobie sprawdzić w dokumentacji, czyli w zakładce Docs, Reference i w System Requirements mamy informację o tym, jakie są wymagane parametry, aby system operacyjny działał prawidłowo. Minimum 1 GB RAMu. Kotek przyszedł. Tutaj widzimy minimalne wymagania pod względem pamięci operacyjnej, czyli 1 GB RAMu, sugerowana 3 GB lub więcej. Na storage 5 GB jest jako minimum, natomiast sugerują 25 GB na zasób systemowy. Więc ja sobie zostawię te 32 GB, zaznaczę opcję Discard, żeby oszczędzać miejsce i klikam Next. Na ilość rdzeni nie ma konkretnego tutaj wskazania. Są tylko architektury. Ja dam sobie 4 rdzenie. Tutaj ważna uwaga, jeżeli wybieracie sobie typ procesora host, czyli mapowanie fizycznego procesora bezpośrednio do maszyny wirtualnej, nigdy nie przekraczajcie parametru sockets, żeby był większy niż ilość realnych procesorów na płycie głównej. To się zemści. Odbije się czkawką w wydajności. Nie wierzycie, to sprawdźcie. I dajcie znać, czy tak było. No dobra, ale to taka mała dygresja. Klikam Next. 3 GB było minimum, damy 4. Zakładka Network. Tutaj oczywiście wedle uznania ja sobie daję VMBR0, czyli po prostu na tej samej sieci, co jest serwer fizyczny podłączony do routera. Póki co mam taką trochę spartańską wersję sieci w domu, więc po prostu będzie ta maszyna wirtualna odnajdywała się w sieci tej samej, co pozostałe urządzenia podłączone do Wi-Fi. W sumie ma to swoje plusy, ale to nie jest rozwiązanie docelowe u mnie. Klikam Next i zaznaczam Start After Created. Nie ma tu przeciwwskazań, ponieważ plik ISO już będzie znajdował się podmontowany na maszynie wirtualnej. VM102 się utworzyło, klikam dwukrotnie Pop-up zablokowany, ale zaznaczę zgodę. I tutaj pojawia się takie czarno-białe okienko. Przemieszczamy się po opcjach za pomocą strzałek i na przykład klawisza Enter, ale mamy tu zawsze jakieś podpowiedzi, tak? Na przykład C for command line i tak dalej. Klikam Enter. I teraz standardowo moja podpowiedź jest taka, że wybierajcie sobie język angielski, jeżeli to nie jest przeszkoda nie do przeskoczenia, ponieważ w razie gdyby jakikolwiek dziwny komunikat Was zaskoczył, to jeżeli system operacyjny będzie po angielsku, to zrobicie sobie dosłownie kopiuj wklej do Google'a i bardzo duża szansa jest, że ktoś już miał dokładnie ten sam problem co wy wcześniej. Jeżeli ustawicie sobie polski albo jakiś inny, to takich wątków na wszelakich forach może być po prostu mniej, albo tłumaczenie też może być niedoskonałe i ciężej wam będzie znaleźć z powrotem, tłumacząc z polskiego na angielski. Więc ja zawsze tu wybieram English. Ja tu zawsze klikam Continue without updating. Wszelkie update'y robię już po instalacji. Layout klawiatury sobie zawsze ustawiam na polski. Nie wiem, co o tym myślicie. Jeżeli ktoś ma jakieś przeciw, to dajcie znać. Po prostu mam takie podejście. Język angielski, ale layout klawiatury polski. I tutaj mamy dwie opcje. Albo instalujemy Ubuntu Server, albo wersję odelżoną, czyli taką pozbawioną dodatków. Tym razem dam sobie po prostu Ubuntu Server. Klikam Done. Pobrała mi się adresacja z DHCP, więc klikam dalej Done. Proxy adres zostawiam puste, Done. Tutaj również klikam Done. Teraz mamy ważny etap, czyli konfigurację dysków. I tłumaczę pokrótce. Standardowo jest zaznaczona opcja Set up this disk as an LVM group. Co to jest LVM? To jest m.in. możliwość łączenia dysków w grupy. Tutaj mamy maszynę wirtualną, więc mamy też dyski wirtualne. Najczęściej, bo możemy również przerzucić bezpośrednio dysk fizyczny do maszyny wirtualnej i nigdzie więcej. Natomiast jeżeli mamy LVM-a na dyskach fizycznych i powiedzmy, że mamy na przykład terabajtowy zasób dysku fizycznego i on nam się zapełni, to kiedy był założony LVM, to możemy sobie dołożyć kolejny dysk o dowolnej wielkości, dołączyć go do grupy, a następnie rozszerzyć zasób, na którym jest system operacyjny, na przykład system operacyjny, bo to nie jest tylko dla systemów operacyjnych. Po prostu wszelkie file systemy możemy na tym mieć A pod spodem są grupy dysków i przy VM-kach może to znaczenie ma mniejsze, bo pod spodem są jeszcze inne zasoby. Natomiast ja mimo wszystko zostawiam tę opcję włączoną. Wiem, że to jest dyskusyjne. Powiedzcie, co wy o tym myślicie. Nie widzę jakichś przeciwwskazań, żeby ten LVM tu po drodze był. Tutaj możecie sobie zaszyfrować grupę LVM-a, jeżeli na LVM-a najpierw się zdecydujecie, bo jeżeli się nie zdecydujecie, to nie ma tej opcji. Ja tego szyfrował nie będę. Jeżeli jesteście bardziej zaawansowanymi użytkownikami, to możecie sobie tutaj zaznaczyć Custom Storage Layout i wtedy ręcznie poustawiać partycjonowanie. Klikam Enter na Done. Ubuntu w trakcie instalacji domyślnie dzieli dysk na pół i tylko połowę wykorzystuje na system operacyjny. Resztę zostawia jako wolną przestrzeń. Nie wiem, czemu tak jest. Ja sobie ten parametr tutaj Ubuntu LV zmienię, tak żeby on wypełniał w całości. I zmienię sobie system plików na BTRFS. Czytałem w komentarzach od Was informację, że to jest też dobry system plików. Nigdy z nim nie miałem żadnego doświadczenia. Trzeba spróbować czasem czegoś nowego. Więc klikam na Save przyciskiem Enter i teraz cały dysk wypełni mi się zasobem systemowym, tak jak chciałem. Boot również zmieniam na BTRFS, poczytałem przez chwilę o tym na Reddicie, czy to jest dobry pomysł. Wychodzi na to, że co najmniej średni, więc może być. Klikamy Done. Tutaj oczywiście nie musicie wprowadzać tych zmian w taki sposób, jak ja to zrobiłem. Myślę, że bardziej oczywistymi wyborami na partycję jest ext4 lub XFS, jeżeli jesteście początkującymi, ale ja tak mówię tylko dlatego, że jeszcze z BTRFS-em nie mam żadnych doświadczeń i nie mogę tak po prostu go szczerze polecić, ale też nie mogę go szczerze odradzić. Natomiast XFS-a i ext4 mogę polecić śmiało, bo są to systemy plików łatwe w naprawach, bardzo szeroko opisywane wszędzie na forach, jak będziecie mieli jakiś problem. Także mówię, pierwszy raz instaluję BTRFS-a. Klikam Continue. Wpisujemy imię, hostname serwera, nazwę użytkownika, wymyślamy sobie hasło. Ten użytkownik, którego otworzymy na tym etapie, to będzie nasz power user, tak? To będzie sudoers, on będzie mógł się przelogowywać na roota. Tutaj możecie sobie uruchomić Ubuntu Pro, jeżeli macie subskrypcję. Ja robię skip for now i klikam continue. Klikam spację, żeby zaznaczyć install OpenSSH server, po to, żeby właśnie móc się logować po SSH. Klikam done.
W następnej podstronie wyświetlają się komponenty, które możemy tak od ręki sobie zainstalować. Możemy sobie zaznaczyć spacją przykładowo Nextclouda, a możemy też kliknąć na niego Enterem i wybrać sobie inną wersję, to już w zależności od potrzeb, co tam sobie życzycie. Ja sobie tutaj właściwie nic nie zaznaczę, bo każda z rzeczy, które tutaj są, a które chcę zainstalować, to myślę, że zrobię z nich po prostu poradnik, jak je zainstalować już jako osobne filmy. Więc schodzę na sam dół i klikam Done i teraz po prostu dajemy się systemowi operacyjnemu prawidłowo zainstalować. Ok, po chwili, kiedy pojawi nam się tutaj komunikat Installation Complete, strzałka w dół i Enter na Reboot Now. Ten komunikat, który mi się tu pojawia, jest konsekwencją tego, że nie wyjąłem z wirtualnego napędu pliku ISO. Klikam na niego dwukrotnie i opcja Do Not Use Any Media. Wracam do VM-ki. Jest nawet napisane Please remove the installation media, then press Enter. To klikam Enter. Teraz już system operacyjny powinien się odpalić. Loguję się na użytkownika, którego utworzyłem w trakcie instalacji. I tak jak wspomniałem, on jest naszym sudoersem. Możemy przejść na roota. Ping WPPL to taka moja podstawowa i <laughs> nie tylko moja komenda do weryfikowania, czy jest łączność z internetem. Pierwsza rzecz, którą robię po instalacji, sprawdzam, czy jakaś usługa mimo wszystko się nie wykrzaczyła zaraz w trakcie instalacji. Nie wiem, czy kiedyś mi się zdarzyło. Taka jakaś dziwna naleciałość. A następnie klikam apt update, żeby zweryfikować, czy są jakieś paczki do zaktualizowania. 73 aktualizacje mogą zostać zaaplikowane, więc czemu nie? Teraz na świeżym systemie nie ma żadnego tutaj stresu, że coś nam będzie z czymś kolidowało, więc aktualizujemy. Ok, w przypadku Ubuntu tak naprawdę nie mam jakichś takich złotych rad, co trzeba zrobić po instalacji. Jest to bardzo dobry system operacyjny, stabilny. Nie przypominam sobie, żeby on był w coś wybrakowany na dzień dobry, zwłaszcza w tej wersji serwer pełnej, nie minimized. Bo ta wersja minimized faktycznie potrafi być wybrakowana, mieć problemy z logowaniem. Sprawdźmy, czy się loguje coś. Var log.
Czy jest syslog? Sprawdźmy sobie. Tak, syslog się zapisuje elegancko. Czy jest journal? Już widziałem, że jest, ale sprawdźmy, czy jest używalny. Jak najbardziej. Także tutaj właściwie na ten moment nie mam nic do dodania. Teraz na świeżo po instalacji to jest być może dobry moment na zrobienie sobie kopii zapasowej tej maszyny lub snapshota, żeby mieć szybki punkt przywracania, zwłaszcza jeżeli zaraz zamierzamy coś instalować, tak? To czasem ten snapshot się faktycznie potrafi przydać, więc klikam sobie take snapshot, after fresh install, sobie nazwę take snapshot. A że ja tu będę na niej dużo różnych rzeczy instalował, to ten snapshot może się faktycznie przydać. Dodam jeszcze, że jeżeli na etapie instalacji przeskipowaliście ten moment, gdzie że tutaj macie dużo mniej miejsca niż zakładaliście, to będzie tutaj nawet widać w LSBLK, że ten LVM jest mniejszy sporo od partycji, na której się znajduje. Tutaj gdybym to przeklikał, to tutaj byłoby 30 giga, tak jak jest, a linijkę niżej zamiast 30 byłoby 15, tak? Wtedy, jeżeli tak się stało, to zachęcam do mojego filmu o rozszerzaniu partycji na Linuxie, na Proxmoxie. No i co? To właściwie w tym filmie będzie na tyle. Dzięki za oglądanie i dawajcie znać w komentarzach, jak się podobało i co mogłem zrobić lepiej. Na razie.